Historia jest nauczycielką życia. Dla większości z nas w tym momencie jest to w zasadzie wyświechtany slogan, który już chyba niewiele znaczy. Zapominamy, że te słowa zawdzięczamy antycznemu pisarzowi, Cyceronowi, który umieścił je w jednej z mów o mówcy. Ja mam przed sobą książkę. Co więcej, jest to moja własna książka, ponieważ tym tematem się zajmowałem, gdzie cytat z Cycerona w całości został przytoczony przeze mnie. Czyj wreszcie głos, jeśli nie mówcy, powierzy nieśmiertelności historię, świadka czasów, światło prawdy, życie pamięci, nauczycielkę życia, posłankę dawnych dziejów. Historia magistra vitae est. Uwaga, w tych słowach magistra może być rozumiana jako nauczycielka albo mistrzyni. I to niewielkie przesunięcie ostatecznie bardzo dużo zmienia. Ale zostańmy przy tym. W sformułowaniu historia jest nauczycielką życia wyraża się po pierwsze wiara w naturalną mądrość historii. Po drugie przekonanie, że życie, a więc nasze tu i teraz, chce się od tej historii uczyć. Ale po trzecie pewna wątpliwość. Czy chodzi o lekcję rozumianą jako przejmowanie pewnych pozytywnych wzorców, zwrócenie się ku historii jako zbiorowi takich pouczających mądrości, czy raczej wyciąganie z historii wniosków, tam gdzie widzimy doświadczenia zarówno pozytywne, jak i negatywne. Wydaje się, że ta druga interpretacja jest głębsza, ciekawsza. Spojrzeć na historię krytycznie, zobaczyć, co było w niej dobre, co było w niej złe. Wiek XX bardzo mocno polemizuje z tym toposem. Bardzo wyraźnie historia przestaje być nauczycielką. Jeżeli pojawia się gdzieś w literaturze, bardzo często jako bezwzględna nauczycielka, jako groźna nauczycielka. A takim antytoposem, który wyraża już zupełnie przeciwstawne myślenie o historii, jest topos zawarty w esejach Jerzego Stępowskiego. Historia spuszczona z łańcucha. Bo z łańcucha można spuścić bestię, coś, co już nie jest mądrą nauczycielką. Tak najkrócej. Pozdrawiam dzisiaj. Do widzenia.